Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś w Celi Śmierci jesteśmy z Johnem Wayne'em Gacym, seryjnym mordercą i gwałcicielem, którego ofiarami stało się 33 młodych mężczyzn i chłopców. John Gacy urodził się 17 marca 1942 roku w Chicago, w stanie Illinois. Był drugim dzieckiem i jedynym synem Marion Elaine Robinson i Johna Stanleya Gacy. Rodzice Johna seniora, a więc dziadkowie naszego dzisiejszego antybohatera, emigrowali z Polski, a dokładniej z obszaru Prus. Ich nazwisko brzmiało Gaca, nazwisko, które potem zangielszczyli na Gacy. Swoją drogą to już druga osoba, o której na tym kanale opowiadam, której rodzina pochodziła z terenu Prus. Ta druga osoba to oczywiście Karl Panzram, którego zbrodnie podobne były do tych Gacy'ego. To oczywiście niczego nie dowodzi. Moja rodzina również pochodzi i do dziś mieszka na tych terenach. Może to i całkiem dobrze dla nas, że przodkowie zarówno Karla, jak i Johna zdecydowali się na emigrację. Chociaż, jak trafnie zauważyła pani Ewelina w komentarzu do filmu o Richardzie Roszkowskim, ciekawe, czy ci przestępcy skończyliby tak, gdyby ich rodziny nie wyemigrowały. Ciekawe, co wy sądzicie. Wracając jednak do Johna. Jego dzieciństwo pełne było przemocy, krzyków, poniżania i strachu. Ojciec Johna był alkoholikiem i znęcał się zarówno fizycznie, jak i psychicznie nad swoimi dziećmi i żoną. John miał nadwagę i jak sam wspominał, z tego tylko powodu miał już kompleksy, ale był to tylko wierzchołek góry lodowej jego problemów. Jego ojciec wciąż go poniżał, nazywając go głupkiem, nawet kiedy John osiągał sukcesy. John cokolwiek by osiągnął, czegokolwiek by nie dokonał, nigdy nie był w stanie zadowolić ojca. Ojciec Johna był mechanikiem samochodowym. Jedno z najwcześniejszych wspomnień Johna było, kiedy w wieku 4 lat poprzestawiał części samochodowe w miejscu pracy ojca, za co ten zlał go skórzanym paskiem. Niedługo potem ojciec uderzył go kijem od miotły w głowę i to tak mocno, że kilkulatek stracił przytomność. Po którymś z kolei zajściu matka Johna zrozumiała, że musi chronić syna przed despotycznym mężem. Dzięki temu być może uchroniła go niekiedy przed przemocą fizyczną, ale wzmogły się słowne zaczepki ojca wobec Johna. Nazywał go maminsynkiem, łajzą, drwił, że pewnie wyrośnie na homoseksualistę. W takim klimacie dorastał John. Ale to jeszcze nie wszystko.
W 1949 roku, a więc kiedy John miał zaledwie 7 lat, przyjaciel rodziny zabrał chłopca na przejażdżkę, która skończyła się niestety tak, jak się wszyscy tego spodziewamy. Molestowanie nie skończyło się na tym jednym incydencie, ale John długo milczał w obawie, że ojciec będzie obwiniał właśnie jego za to, co się stało. Co smutne, ale prawdziwe w wielu podobnych przypadkach, John mimo wszystko bardzo kochał ojca. Bezustannie szukał jego aprobaty, wsparcia i miłości, elementów niezbędnych do prawidłowego ukształtowania dziecka i osiągnięcia podstawowej stabilności emocjonalnej i psychologicznej, elementów, których niestety nigdy nie znalazł. Zamiast nich otrzymywał słowa pogardy od sfrustrowanego homofoba. John miał chore serce i nie wolno mu było uprawiać prawie żadnych sportów. W Stanach Zjednoczonych, gdzie przynależność do drużyny sportowej wiąże się z miejscem w rankingu popularności w szkole, oznaczało to dla Johna wykluczenie ze szkolnych kółek środowiskowych. Będąc w czwartej klasie, John zaczął miewać napady utraty przytomności i był z tego powodu wiele razy hospitalizowany. Ale jego ojciec oskarżał go, że to wszystko gra, że epizody utraty przytomności przez Johna to tylko próba zdobycia współczucia i uwagi. To tak pokrótce streszczenie dzieciństwa Johna. W 1960 roku John w wieku lat 18 zaangażował się w politykę. Była to dla niego pewna odskocznia i jeszcze jedna szansa na to, by się wykazać, by dowieść światu, a przede wszystkim ojcu, że jest w stanie coś osiągnąć. Zwłaszcza że w szkole szło mu kiepsko. Próbował swoich sił w 4 różnych szkołach, ale żadnej nie dał rady ukończyć. Kiedy zatem zajął stanowisko asystenta przewodniczącego okręgu dla kandydata Partii Demokratycznej w swoim sąsiedztwie, uznał, że jego los się odwrócił. Nie w oczach ojca. Ten użył tego jako jeszcze jednego argumentu poniżającego syna. Wmawiał mu, że jest nikim w partyjnej machinie, ofiarą. John jednak taką ofiarą tej machiny nie był i być może w innych okolicznościach osiągnąłby wiele. Przez lata był bardzo aktywny w lokalnych kółkach Partii Demokratycznej. Już jako właściciel firmy budowlanej oferował darmowe usługi swoich pracowników w celu sprzątania siedziby partii, a także udzielał się społecznie. Za to został nagrodzony poprzez powołanie go do służby w komitecie Norwood Park Township, uzyskując następnie stanowisko przewodniczącego okręgu.
W 1975 roku John został mianowany dyrektorem corocznej parady z okazji polskiego Święta Konstytucji w Chicago. Podczas swojej pracy tam spotkał się z pierwszą damą Rosalynn Carter. To wydarzenie i ich wspólne zdjęcie stało się później utrapieniem dla amerykańskich służb specjalnych Secret Service, jako że na zdjęciu Johna można zobaczyć noszącego szpilkę z literą S, wskazującą osobę, która została sprawdzona i zatwierdzona przez Secret Service. Ale wybiegam trochę w przyszłość. Cofnijmy się do roku 1962. 20-letni John mieszka w domu. Nie ukończywszy szkoły, pracuje w siedzibie partii, ale ojciec nadal poniża go i bije, nawet bez żadnej oczywistej przyczyny. John postanawia opuścić więc dom i wyjeżdża do Las Vegas, gdzie zatrudnia się jako pracownik medyczny w służbie ratowniczej, a niedługo potem jako pomocnik w kostnicy. John w kostnicy spędza niemal 24 godziny na dobę, pracując za dnia, a wolne chwile spędzając w małym pokoiku na tyłach budynku, tuż obok pomieszczenia do przygotowywania zwłok do pochówku. Pracował tam 3 miesiące, obserwując innych pracowników kostnicy, aż pewnego wieczoru, będąc w budynku sam na sam ze zwłokami, wspiął się do trumny zmarłego nastoletniego chłopca i zaczął pieścić jego ciało. Jak sam później wspominał, ocknął się jakoby z transu po kilku momentach i zszokowany własnym zachowaniem postanowił wrócić do domu. Naturalnie musiał poprosić o zgodę ojca, ale ten nie stawiał sprzeciwu i John odbył długą podróż z Las Vegas do Chicago. Po swoim powrocie John zapisał się do koledżu, do którego przyjęto go, pomimo tego, że nie ukończył przecież szkoły średniej. W koledżu jednak poszło mu lepiej, ukończył go i dostał pracę na stanowisku praktykanta menedżerskiego w firmie obuwniczej. W 1964 roku przeniesiono Johna do siedziby w Springfield, gdzie koniec końców awansował na kierownika działu. Wtedy też zaręczył się z jedną z pracownic swojego działu, Marilyn Myers. W mniej więcej tym samym czasie John przyłączył się też do lokalnego JC's. Wspominałam już o tej organizacji w odcinku o Velmie Barfield. To jest takie zrzeszenie pomagające młodym ludziom w osiągnięciu ich wymarzonej kariery. John poznał tam mężczyznę, który ponoć upił Johna jednego wieczoru, po czym uprawiał z nim seks oralny. Jakkolwiek niepewny był John, jeśli chodzi o jego życie osobiste i preferencje seksualne, jego życie zawodowe rozkwitało. W 1965 roku został wiceprezesem JC's w stanie Illinois.
We wrześniu 1964 roku John poślubił narzeczoną Marilyn Myers. Rodzice Marilyn byli zamożni i w ślubnym prezencie kupili młodej parze 3 restauracje KFC. Wszystkie w Waterloo w stanie Iowa. Para przeprowadziła się zatem do Waterloo, a John rozpoczął nowe życie. Życie, w którym nie był już ofiarą. Był drapieżnikiem, potworem wiodącym podwójne życie. O ironio, to właśnie w tym momencie usłyszał od swojego ojca: synu, myliłem się co do ciebie. W 1966 roku John usłyszał też od ojca słowa przeprosin za lata znęcania się nad nim. W sierpniu 1967 roku John Gacy dokonał swojej pierwszej napaści seksualnej. Jego ofiarą był 15-letni Donald Voorhees, syn kolegi Johna z JC's. John zaprosił nastolatka do swojego domu, wabiąc go obietnicą pokazania mu filmu pornograficznego. W domu upił go, po czym namówił, by chłopiec uprawiał z nim seks oralny. W ciągu następnych kilku miesięcy kilkunastu innych chłopców było wykorzystanych przez Johna w podobny sposób. Wielu z nich John zapewniał, że zlecono mu przeprowadzenie homoseksualnych eksperymentów w zakresie badań naukowych, za które każdemu zapłacono do $50. Rok 1968, a więc kolejny rok, był dla Johna obfitujący w skandale. Pierwszym z nich było poważne oskarżenie wysunięte przez młodziutkiego pracownika Johna, Marka Millera, o to, że John molestuje go. John stanowczo zaprzeczał zarzutom, jakoby zgwałcił Marka, ale krótko potem zatrudnił innego mężczyznę, by ten Marka pobił. Policja mężczyznę schwytała, a ten wyjawił, kto zlecił pobicie. Pobicie, które miało na celu zastraszenie Marka na tyle, by wycofał obciążające zeznanie. W tym samym roku Donald Voorhees, pierwsza ofiara Johna, o której tu wspomniałam, wyznał swojemu ojcu, do czego doszło pomiędzy nim a Johnem. Zdruzgotany rodzic od razu zawiadomił policję. We wrześniu 1968 roku Johna Gacy'ego aresztowano. Stanowczo zaprzeczał wszelkim zarzutom i zażądał badania wariografem, ale wyniki tegoż badania były niejednoznaczne. Zlecono też badanie psychiatryczne. Dwóch lekarzy ze Stanowej Akademii Medycznej w Iowa badało Johna przez 17 dni, po czym postawili diagnozę: antyspołeczne zaburzenie osobowości.
John był zatem psychopatą czy socjopatą, na którego, jak orzeczono, nie można już wpłynąć żadną formą terapii. Stwierdzono, że John z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie powielał swoje antyspołeczne zachowanie. Stwierdzono ponadto, że John jest poczytalny i może stanąć przed sądem. 7 listopada 1968 roku John Gacy przyznał się do zarzutu molestowania Donalda Voorheesa, ale wniósł, że jest niewinny wszelkich innych zarzutów. 3 grudnia został skazany na 10 lat i wysłany do więzienia Anamosa o zaostrzonym rygorze. Jeszcze tego samego dnia jego żona wystąpiła o rozwód, żądając całego majątku i wyłącznej opieki nad ich dwojgiem dzieci. Sąd orzekł na jej korzyść, a John nigdy już nie spotkał się ani z Marilyn, ani ze swoim synem i córką. W więzieniu John nie próżnował jednak. W kilka miesięcy po osadzeniu John objął stanowisko naczelnego kucharza. Pracował również na rzecz JCs w więzieniu i w przeciągu 18 miesięcy zwiększył liczbę członków z 50 do 650. Aktywnie działał też na rzecz zwiększenia codziennej doli dla więźniów. To również mu się udało, jak i przewodniczył kilku projektom mającym na celu poprawę warunków więzienniczych, na przykład zainstalował pole do minigolfa na więziennym wybiegu. Taka łatwość i polot w radzeniu sobie z nowymi i trudnymi sytuacjami jest, jak zaobserwowałam, typowa dla psychopatów. 25 grudnia 1969 roku ojciec Johna zmarł z powodu marskości wątroby. John, słysząc wieści, padł na podłogę, szlochając. Nie dano mu przepustki na pogrzeb, ale już pół roku później, w czerwcu 1970 roku, po odsiedzeniu zaledwie 18 miesięcy z 10 lat, wypuszczono Johna na wolność. Jedynymi warunkami było raz, że John miał zamieszkać ze swoją matką w Chicago, a dwa, że miał być w domu codziennie przed 10 wieczorem. Jak słucham takich rzeczy, jak czytam o takich sprawach, to ciśnie mi się na myśl, po co tyle zachodu było? Po co badania psychiatryczne, po co maglowanie świadków, a co gorsza ofiar w sądach? Po co ta cała szopka, kiedy wyrok znaczy tyle co nic? W tym przypadku to o tyle bardziej frustrujące, bo już wiemy, co stanie się niebawem.
12 lutego 1971 roku John został zatrzymany pod zarzutem napaści seksualnej na nastoletniego chłopca, który twierdził, że John zwabił go do swojego samochodu i zawiózł do domu, gdzie próbował zmusić chłopca do seksu. Niestety chłopiec nie pojawił się na rozprawie i sprawę umorzono. Co gorsza, w ogóle nie powiązano tej sprawy z faktem, że John był na zwolnieniu warunkowym i wypuszczono go jak gdyby nigdy nic. John wrócił do domu. Otworzył firmę zajmującą się wykończeniami budowlanymi i kupił dom przy 8213 West Summerdale Avenue. Wciąż przeżywał śmierć ojca i wyrzucał sobie, że nie mógł się z nim pożegnać. Ale jak to mówią, the show must go on. W 1972 roku John poślubił Carol Hoff, którą znał jeszcze ze szkoły. Wprowadziła się do Johna wraz ze swoimi dwoma córkami z poprzedniego związku. Ale tydzień przed ślubem John znów wpadł w tarapaty. Pewien nastolatek zgłosił na policję, że John, podając się za szeryfa, kazał mu wsiąść do swojego samochodu i zmusił go do seksu oralnego. Zarzuty jednak odrzucono i 1 lipca John stanął na ślubnym kobiercu. Jego życie znów zaczęło się układać po jego myśli. Biznes rozwijał się, w domu wszystko zdawało się być w porządku. Był z pozoru przykładnym obywatelem, ale coraz częściej wychodził z niego potwór. I był to potwór coraz brzydszy. John, który zatrudniał w większości bardzo młodych mężczyzn, często proponował im seks, nierzadko nalegając na przysługi seksualne w zamian za pomoc finansową lub awanse w pracy. Czasem straszył pracowników, niby żartując, że mógłby ich zabić i z łatwością pozbyć się ich ciał. W 1973 roku John zgwałcił swojego nastoletniego pracownika. W 1975 roku próbował zrobić to ponownie, tym razem ofiarą miał być 15-letni Anthony Antonucci. John stosował pewną sztuczkę, mianowicie zakładał sobie kajdanki i pokazywał, że jest w stanie się z nich uwolnić. Czego nie widziały ofiary, to to, że miał on w ręku klucz i był w stanie zręcznie otworzyć zamek. Uwalniając się, proponował, by jego kompan też spróbował. Chłopcy dawali sobie zatem skuć ręce, najczęściej z tyłu, i byli przez to niemal bezbronni. Antoni Antonucci był jednym z zaledwie dwóch osób, któremu udało się wyzwolić.
Ta cyrkowa z pozoru sztuczka to nie jedyny przejaw zamiłowania Johna do groteski. John w latach 70. odkrył swoje alter ego. Była to postać klauna. John stworzył klauna Pogo i klauna Patches, w których wcielał się, występując na imprezach charytatywnych i spotkaniach politycznych, ale też odwiedzając chore dzieci w szpitalach. Kiedy historia Johna i wszystkie jego zbrodnie wyszły na jaw, nazwano go morderczym klaunem i porównywano go do postaci Pennywise z książki filmu It, To. Ale moim zdaniem klaun Pogo czy Patches byli jeszcze straszliwsi. Ciekawe jest, że druga żona Johna, Carol, nie zauważyła, że mieszka z potworem. Sygnałów było wiele. Nastoletni chłopcy przewijający się nieustannie przez garaż przy ich domu, John znikający na całe noce, portfele i dokumenty należące do nieznajomych młodych mężczyzn, jakie Carol znajdowała czasami w mieszkaniu, a co najgorsze i po prostu makabryczne, to dziwny, słodkawy zapach, jaki unosił się w ich domu. John zamordował co najmniej 33 chłopców i młodych mężczyzn. 26 z nich pochował pod podłogą własnego domu, 3 było pochowanych w pobliżu jego posiadłości, a 4 wyrzucił do rzeki Des Plaines. Swoje ofiary porywał zazwyczaj ze stacji autobusowej albo z ulicy. Niektórych wciągał do samochodu siłą, innych oszukiwał, że jest policjantem, po czym nakazywał im wsiąść do pojazdu. Niektórzy przychodzili do jego domu zwabieni obietnicą pracy w jego firmie lub po prostu zaproszeni na drinka. Byli też tacy, którym obiecywał pieniądze za seks. Ofiary były zazwyczaj sam na sam z Johnem, ale 3 razy John zamordował 2 chłopców w jedną noc. Jak sam to opisywał, mordował parami. Najbardziej lubił używać swej sztuczki z kajdankami. Kiedy już założył je na niczego nie podejrzewającą ofiarę, zaczynał gwałt i tortury. Najczęściej zaczynał od ułożenia ofiary na plecach, po czym siadał im na klatce piersiowej nagi i zmuszał, by brały do ust jego członka. Potem rozpoczynał kolejne tortury. Przypalał chłopców cygarami, zmuszał ich, by odgrywali konia, podczas gdy on siedział im na plecach i podduszał. Gwałcił różnymi przedmiotami, które miał pod ręką. Zadawał niemiłosierny ból. Często podtapiał ofiary w wannie, po to tylko, by zaraz ich ocucić tak, aby wydłużyć ich cierpienia.
Kiedy już zabawił się, informował swoje ofiary, że nadszedł czas na ostatnią sztuczkę. Owijał ich szyję liną i powoli ją zaciskał. Potrafił robić to nawet do 2 godzin, czytając przy tym wersy z biblijnego Psalmu 23. Po śmierci ofiar John gwałcił ich jeszcze czasami. Pierwsze morderstwo, o którym wiemy, miało miejsce 2 stycznia 1972 roku. Ofiarą był 16-letni Timothy McCoy. Kiedy John dźgnął Timothy'ego nożem, doświadczył oszałamiającego orgazmu, jak sam wspominał. I to właśnie wtedy zdał sobie sprawę, że uśmiercanie jego ofiar jest dla niego największą ekscytacją. Johna nikt jednak nie podejrzewał. W grudniu 1978 roku morderczy klaun zaoferował pracę 15-letniemu Robertowi Piest, obiecując mu 2 razy tyle, ile Robert zarabiał obecnie. Zwabiając go do swojego domu, użył swej sztuczki z kajdankami. Skutemu w nie Robertowi oznajmił: zgwałcę cię teraz i nic nie możesz zrobić. Robert szlochał, błagał o litość, ale John nie zawahał się ani na chwilę. Zgwałcił i udusił chłopaka. Rodzina zgłosiła zaginięcie Roberta i wszystkie poszlaki prowadziły do Johna. Policja wszczęła śledztwo. Przeszukali dom Johna, obserwowali go, przesłuchiwali ludzi związanych z nim. John początkowo jakoby nic nie robił sobie z tego, ale coraz więcej poszlak związanych z wieloma zaginionymi wskazywało właśnie na niego. I on stawał się coraz bardziej nerwowy. 22 grudnia 1978 roku John Gacy przyznał się do zamordowania około 30 młodych mężczyzn. 78 rok to było dokładnie 10 lat po jego wyroku, czyli John powinien dopiero co wychodzić z więzienia. A tak 33 ofiary straciły życie. Pamiętał imiona niektórych, ale większość była dla niego zupełnie anonimowa. To, kim byli, nie miało znaczenia. Przeszukanie przestrzeni podpodłogowej jego domu było zatrważające nawet dla zatwardziałych śledczych. Ślady tortur wciąż były widoczne na dalece rozłożonych zwłokach. Proces Johna rozpoczął się 6 lutego 1980 roku. Linią jego obrony było rzekome rozszczepienie osobowości. John twierdził, że ma ich 4. Pracoholik przedsiębiorca, klaun, aktywny polityk i w końcu policjant Jack Hanley, którego nazywał Zły Jack.
Na sali sądowej pojawili się psychiatrzy potwierdzający tą teorię, jak i tacy, którzy jej kategorycznie zaprzeczali. Ostatecznie po dwugodzinnej naradzie ławników Johna uznano za winnego morderstw, ataków seksualnych i molestowania dzieci. Został skazany na śmierć. W celi śmierci spędził 14 lat, próbując na szczęście nieskutecznie obalić wyrok. 9 maja 1994 roku John Gacy zjadł swój ostatni posiłek. Opakowanie kurczaka z KFC, chyba taki ukłon w kierunku swojej przeszłości, tuzin smażonych krewetek, frytki, świeże truskawki i dietetyczną kolę. Johnowi zaaplikowano igły i rozpoczęto procedurę wstrzykiwania trucizny. Ale zatkały się rurki kroplówki. Przeczyszczono je i, tym razem bez problemów, zapodano śmiertelną miksturę. Procedura ta z powodu potyczki trwała 18 minut, co środowiska lobbujące przeciwko karze śmierci uznały za skandal. Świetnie skwitował to jeden z prokuratorów. Gacy miał dużo przyjemniejszą śmierć niż którakolwiek z jego ofiar. John do samego końca nie wyraził wyrzutów sumienia za swe zbrodnie. Jego ostatnie słowa brzmiały: pocałujcie mnie w dupę. John Gacy do dziś fascynuje ludzi. Jego mózg usunięto pośmiertnie w celach badawczych. Behawioryści studiują jego życiorys. W galerii sztuki Saatchi można zakupić jego podobiznę za $1000. Nie jestem pewna, kto miałby ochotę na taką dekorację ściany. Może, niewiele wiem o sztuce, ale ktoś chyba to kupuje. Jestem zaintrygowana, czy ktoś ze słuchaczy powiesiłby coś takiego jako ozdobę w swoim domu. A jak tak, to dlaczego? Dziękuję bardzo za uwagę. Spotkajmy się niebawem w kolejnej celi śmierci.